Dzisiaj spacer po Wrocławiu. Chodzimy sobie po ulicach jednego z osiedli. <laughs> No i dzisiaj jest taka pogoda całkiem fajna. Już nie tak ciepło dzisiaj jak wczoraj, ale może być. Już wieczór, noc, wieczór. I idę zobaczyć, co się dzieje na osiedlu. Czy wszystko jest dobrze, w porządku. Zbliżam się do kościoła. O, kościół. No i idę zobaczyć, co dalej. Pam, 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 pam. No i to tak. O. Powiem szczerze, że nie mogę się do końca przestawić na taki tryb działania weekendowego, to znaczy za mało działam w weekendy. Póki co, no ale zobaczymy, może z wiosną trochę się rozkręcę. No, ale akurat idę piechotą teraz, także. Poza tym jak auto jedzie, to ja mam to zainstalowane na uchwycie, także Nie trzymam telefonu tak o, prowadząc. To sobie jedzie, samo sobie stoi. A poza tym dzisiaj idę piechotą, proszę Państwa. Idę piechotą, trzeba się ruszać, więc... Ale dziękuję za informację. Natomiast to faktycznie, no ja nie... Zresztą to niewygodne by było, gdybym trzymał. Poza tym czasami nie zawsze ja prowadzę samochód, więc... <clears throat> Ale kotek. Kotek. <laughs> Ja nie zawsze sam jeżdżę autem, także to różnie bywa. Tylko wtedy, jak mogę, to są tam jakieś live'y. <laughs> Uważam, uważam. Patrzę właśnie, jak idę. No niby tak, niby tak. No jak czytam, ale słuchajcie, no dobra, niby tak, ale przecież są samochody, w których są komputery pokładowe takie wypasione. No i tam też są jakieś komunikaty, tak? I na przykład, żeby włączyć coś, przełączyć, to musisz czytać to. I to w czasie jazdy. Jak ja jadę zwykłym autem, że tak powiem, bardziej analogowym, <laughs> no to tam nie ma tego, nie? Powiedzmy, no jest wyświetlacz, radio jest i tam są, też są jakieś tam komunikaty takie szczątkowe, ale nowoczesne samochody mają tego dużo więcej, nie? <clears throat> No i w zasadzie, jakby na to nie patrzeć. Poza tym wydaje mi się, że nie ma zakazu korzystania z telefonu w czasie jazdy, jeżeli go nie mamy w ręce, tak? Mamy go gdzieś tam na uchwycie, to można korzystać. Są głośno mówiące zestawy i tak dalej. Tak. Tylko nie można go w ręku trzymać. Jako takiego, nie? Tak samo, tak samo, tak samo. No takie interakcje to nie, bo to ja nawet, ja na przykład nigdy nie rozpraszam się, bo ludzie piszą, nie? Ale to ja nie czytam w czasie jazdy, chyba że mogę, tak? Chyba że ktoś prowadzi na przykład, albo gdzieś tam się zatrzymam na parkingu czy coś, to no to można, nie?
No właśnie, ale jest dosyć, jest czysto, powiedziałbym. To na trawnikach, nie? To tak. Chociaż też jakoś tak w miarę, tak patrzę po trawnikach, to czysto jest. Nie jest tak najgorzej. No, idę zobaczyć dalej. Dzisiaj jest taka lekki wiaterek, bym powiedział. <laughs> No. Mi brakuje troszeczkę takiego dłuższego dnia obecnie. Troszkę dłuższego dnia by się przydało. Kurde, gdzie jest światło? Jakaś saga. Patrzę, czy książki ktoś wystawił. Ale nie ma nic wczoraj ciekawego. No, łapmy klimacik, tak. Patrzyłem, czy książki jakieś są, ale nie ma nic ciekawego. Jakaś saga jakaś jest. Nie? 30 tomów jakiejś sagi ktoś wyrzucił, ale nie chcę, po co mi to? No i to jest, proszę Państwa, to jest Wrocław właśnie. <laughs> Przydałoby się trochę więcej światła jednak, bo to korzystnie wpływa na organizm, naświetlenie promieniami słonecznymi. Niestety trochę tak jest, że w weekend ja jestem za bardzo rozleniwiony. Strasznie rozleniwiony jestem. W tygodniu, jak złapię rytm pracy od poniedziałku, to jest lepiej. Mam takiego powera. A weekend powoduje, niestety, miałem nie zwracać uwagi na weekendy, ale póki co dalej jednak rytm tygodnia taki jest, że w weekend mniej roboty jest i no i tak rozleniwia się człowiek. Miałem w ogrodzie coś już kopać, ale jeszcze poczekam, bo to zima. Jeszcze przymrozki mogą być, nie będę rozgrzebywał tej ziemi. Dżdżownice się obudzą jeszcze i co? Nie, no poczekamy do marca. Z kopaniem to ja czekam do marca. Niektórzy to potrafią w styczniu kopać w ogrodzie. A w lutym to już ho, ho, ho. Ale nie, nie, ja nie robię tego, bo ziemia jeszcze nie jest przygotowana. Niech te zwierzęta się nie wybudzają, tak? Potem odwrócę ziemię i dżdżownice zamarzną i tak dalej. <laughs> Jeszcze czas, to przekopać można. Przekopać to się szybko przekopuje.
Nie potrzeba jeszcze. Do siania, do pierwszych siewów jeszcze jest sporo czasu, bo pierwsze zasiewy ja robię w marcu, jeżeli w ogóle. To groch. Groch się sieje w marcu i można też na przykład koperek siać w marcu. No pewnie dużo więcej, ale jeszcze ja właściwie się skupiam na tym, co u mnie dobrze rośnie w ogrodzie, także. Ale grochu nie siałem rok temu, ani koperku, tylko ziemniaki, ale ziemniaki to później trochę. Ziemniaki, papryka. W zeszłym roku wszystko było pod kątem, wszystko było pod znakiem ziemniaki i papryki. Ziemniaków i papryki. Nic więcej. Było ciepłe lato, suche. I nie wiedziałem oczywiście, że takie będzie, ale się tak jakoś spodziewałem, że tak <laughs> będzie. Tak myślałem, kurde, będzie suche, ciepłe lato, no to posadzę paprykę. No i faktycznie się sprawdziło. Papryka się chyba, znaczy udała się dość dobrze, ale niestety trochę ślimaki ją przerzedziły, no ale mimo wszystko papryka jest odporna na suchość do pewnego stopnia, na suszę i bardzo lubi ciepło, także ja mało podlewałem, a mimo to ładnie wyrosła. Bardzo fajna, aromatyczna papryka, różne odmiany, słuchajcie. Chili, habanero, jalapeno, cayenne. Różne odmiany, naprawdę ładnie się udały. No takie fajne małe chili, słuchajcie, no idealne, po prostu jest ostre, dość mocno ostre, ale bez przesady i mega aromatyczne. To jest chyba najlepiej mi się udało, to małe chili. Muszę w tym roku też to małe chili puścić. Nie, to nie o ludziach lodu, to było coś innego, ja nie wiem, co to było. Też jakieś coś w tym guście. Ale nie chcę tego. Szkoda czasu na taką literaturę, słuchajcie. No idę sobie dalej. A Wrocław to się rozbudowuje cały czas, we wszystkich kierunkach. Tylko że Wrocław ma dużo, dużo mankamentów. Bo na przykład jak rozbudowują, ale to wszędzie tak jest. Jak rozbudowują, to słuchajcie, to nie ma dojazdów dobrych, tak? Nowe osiedla powstają i przy jakichś starych, wąskich uliczkach, tak? I potem się korki robią straszne. No bo kto ma to budować? No nikomu, deweloper nie będzie ulicy budował specjalnie, tak? Kasy wykładał na to. Zbuduje na minimum tą drogę.
Nie będzie pieniędzy specjalnie fundował miastu budowy drogi, tak? No tak jest. To jest wszystko takie. Z jednej strony nie wszystko jest ładne, piękne i dobre, tak? Ale jednocześnie jest ciekawe, że te wszystkie rzeczy, które się dzieją, na przykład jak się miasto kształtuje, to one są, to po prostu jakby z czasem, jakbyśmy historyczne warstwy tego miasta odkrywali, to tam wychodzą różne dobre i złe jakby praktyki, tak? Przez tysiąclecia na dobrą sprawę. I takie miasto to jest, w ogóle cała cywilizacja to jest takie nagromadzenie się, wzajemne przenikanie dobrych i niedobrych praktyk, chociaż to jest też dyskusyjne, tak? Bo różnie to może być oceniane w określonym czasie i na przykład też w kontekście tego, kto ocenia, tak? Jak na przykład my możemy krytykować jakieś tam rozwiązania urbanistyczne z naszego punktu widzenia, a przybysz z innej strefy kulturowej powie, że to luksus na przykład i wyjątkowy. I taki właśnie coś wyjątkowego.